W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Stumble Guysy, ponieważ jest nowe wydarzenie w Stumble Guysach związane z nerfami i jest również do zakręcenia kołem fortuny, bo mamy tutaj szansę na bardzo rzadkiego skina i uwaga, próbujemy na samym starcie wydropić tego skina, bo liczę na to tak wewnętrznie, liczę na to, że w końcu nam się to uda. Uwaga! Jo, coś tak blisko, jedno dalej bym był, to miał. O, najgorzej, ale mi smutno teraz. Dobra, ale mamy jeszcze jedno zakręcenie kołem chyba tutaj po prawej stronie, tym totalnie darmowym, więc zakręćmy. Niech nam tutaj da już cokolwiek, bo to już naprawdę, tu już nic fajnego nie zdobędziemy, jestem tego pewien. Jedyne co to... No, nic fajnego. <laughs> Po prostu nic fajnego nie zdobyliśmy. Trudno. Jak tak patrzę na sklep, o, to tu jest w ogóle jakieś koło futrzaków w ogóle. Co to jest za koło dziwne? Dobra, ale jest tu kapibara do zdobycia. Co? Jest jakieś inne rzeczy są. Dobra, bierzemy to oczywiście, że tak. Mam co prawda niedużo, bo będziemy mogli otworzyć tylko dwa. Ale spróbujmy, niech będzie, zróbmy taki opening na sam start odcinka. Zobaczymy, co nam tutaj da. Pierwsze, oczywiście nietypowy jakiś policjant, kapibara była bardzo blisko. No i teraz druga szansa na zdobycie kapibary, proszę, proszę. No oczywiście nie, będziemy mieli jakiegoś zwykłego, prawda, nie wiem jak go nazwać nawet, jakiś, prawda, konwoj i tak dalej. O, tu mamy jeszcze jakieś koło, to, co tutaj możemy zdobyć ciekawego? Tutaj chyba nic nie ma fajnego. O, tutaj są totalne lipa, tu jest totalna. Ten gladiator jakiś dziwny, nic fajnego. Dobra, zagrajmy sobie nasz tryb i zobaczmy, o co tutaj chodzi. Dobra, Arena Nerf to mamy jedno, gdzie będziemy się chyba strzelać, a drugie to jest Rambo. Dobra, sprawdźmy najpierw może sobie to i zobaczmy, o co chodzi w tym trybie i czy w ogóle się nadaje do czegoś. Dawno nie było Stumble Guysów, ale nie nagrywam ich dużo, no bo tutaj jakby trzeba czekać, aż się pojawi jakiś fajny tryb, jak się jakaś aktualizacja pojawi, no bo tak normalnie to nie ma sensu, można grać w inne gierki, a Stumble Guys jak jednak jest jakiś event, to wtedy można sobie zagrać. Dobra, mamy nerfy, bardzo fajna mapa. Dobra, zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Ja mam nadzieję, że... Wow, co tu się dzieje? Wow, tylko ja mam strasznie małą czułość. Czemu ja nie mogę strzelić? Czemu ja nie mogę strzelić w tego zioma? Czemu ja nie mogę w nich strzelać? Kurczę, akurat mnie zasłoniło tu. Dobra, pyk, pyk. Zostawcie mnie, zostawcie mnie. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw. No nie, no zabili mnie. Mam za małą czułość myszy. Nie jestem w ogóle w stanie tutaj normalnie grać. Muszę tą czułość myszy troszkę... Albo wiecie co, zmienię sobie na przycisku, jak będę grał. Dobra, będę sobie zmieniał na przycisku na ten czas po prostu rozgrywki. Nie poszło mi, musiałem ogarnąć, o co chodzi, ale spokojnie. To nie koniec, spróbujemy jeszcze raz, spróbujemy to ugrać. Strasznie mam jasno na podwórku, widzę, że jestem trochę przyświetlony, mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało. Dobra, znowu kolejna rozgrywka. Czy to będzie ta sama mapa, czy będzie coś innego? Czy jest więcej map z tymi nerfami zrobionych, czy nie? Zobaczmy, poczekajmy i...
Inna? Nie, to jest ta sama, to jest ta sama. Dobra, dobra, my byliśmy tam w tym pomieszczeniu zamknięci, może dlatego też mi było ciężej. Dobra, zwiększamy sobie czułość myszy. Jeszcze bardziej, o to, teraz jest git, teraz jest git. Teraz pyk, tu, pyk do jeden tu, z trzecim, pyk. Tu, pyk, pyk. Dobra. Chodź tu. Dobra. Czemu ja się pojawiam tutaj w jakimś pomieszczeniu dziwnym? Dobra, banan, dostajesz, dostajesz banan. Banan dostajesz. Dobra, klękasz. I ostatni strzał w ciebie. Dobra, ktoś inny cię wyłonił. Znaczy, wyłożył cię. Dobra, zostaw mnie. Dobra, o kurczę, on jakoś nadupca tak jakoś mega szybko. Przechodzę dalej, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Dobra, na tej czułości myszy o wiele, o wiele, wiele łatwiej się gra. Chociaż wiem, że normalnie na komputerze ta czułość myszy tutaj by była obrzydliwie duża. Dobra, czy będzie inna mapa, czy będziemy ciągle grali na tej samej? Bardzo fajne, to jest fajny tryb, całkiem ciekawy. Oczywiście tutaj do pogrania sobie w jakieś takie strzelanki. Bardzo fajne, w ogóle pierwszy raz widzę coś takiego w Stumble Guysach, nie? Żeby można było sobie tak strzelać. Są też jakieś rzeczy na mapie do zebrania, ale ja się za każdym razem w jakiejś... No ja się za każdym razem w tym budynku respię. Najgorzej, dobra, czekajcie, wyjdź. O, tu można... Wow, tu można tak skakać dalej? Jak normalnie w Stumble Guysach. Wow, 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 wow. Dobra, to fajne, to fajne. Dobra, zobaczmy. Zostaw mnie. Zostaw mnie. Dobra. Dobra, chłop tam poleciał sobie gdzieś. Dobra, robimy tak. M1, mamy R, mamy przeładowanie. Dobra, przeładujmy sobie. Zabierzmy to. Czy to jest jakaś sekretna broń? Nie wiem, co to jest. A, ja mam taki podwójny strzał teraz. Wow, jak nadupcam, co jest? Dobra. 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 Zostaw mnie, zostaw mnie. Iść! Tu jest panda. Dobra. A! Zostawcie mnie! No nie! Nie udało mi się. Ale fajne! Dobra, podoba mi się. Ty, bo myszka to mi tak szaleje po komputerze, widzę, że na drugi ekran. Zgubiłem ją. Dobra. Dobra, jest tutaj na tym ekranie. Strasznie ona jest szybka teraz. Ale dobra, bardzo fajny, bardzo fajny tryb w ogóle. No ale odpadłem niestety, więc możemy sobie wyjść. <laughs> Sprawdźmy ten drugi tryb. Nie wiem, o co w nim chodzi. O kurczę, tu trzeba coś wybrać. Rambo, dobra, zebrane przedmioty, dobra, nie wiem, o co chodzi, klikamy następne. Dobra, dajmy zagraj, chcę zagrać, chcę zagrać, nie wiem, o co chodzi w tym trybie, ale sprawdźmy go. A, to jest dalej nerw tak samo, tylko po prostu jakoś mamy, nie wiem o co, tam coś innego się klika, nieważne, dobra, zagrajmy w to jeszcze raz, zobaczmy, o co tu chodzi. I teraz tak, tu mamy jakieś rzeczy od razu, więc bierzemy sobie to, bierzemy sobie to. Dobra, i teraz mamy lepszą broń jakąś. Pum, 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 pum. O, dostałeś czymś, pum, pum, pum. Dobra, nie wiem, o co chodzi, ale mam strasznie dziwna jest ta broń. Nie jest wcale jakaś taka dobra, jak mi się wydawało. Dobra. Dobra. To, aha, bo tu lecą takie jakby podwójne pociski. Dobra, bierzemy to, bierzemy to, mamy tarczę, jest git. To jest lepsze teraz. Wow!
Ty masz tego skina, ziomeczek. O kurczę. O kurczę, tu lecimy na trampolinę do góry. Co tu jest za impreza? Przeszedłem dalej, dobra. Tu jakiś chłop, jakiś król w ogóle do pokonania, <laughs> jakiś boss. Dobra, ej, fajne! Fajnie się w to strzela, tylko jest jakiś taki... Mam wrażenie, że nie do końca celność jest taka, wiecie, że te pociski strasznie długo lecą i trzeba tak dziwnie, takie, no wiem jak to nerfy, nie, to nie jest jakby, to nie jest karabin prawdziwy, nie, więc jakby no, czego tu można oczekiwać więcej, ale no spoko, spoko, dobra, fajna gra, podoba mi się, dobra, bierzemy to znowu, bo tu jakiś chłop będzie się na to zasadzał, okej, pyk, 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 bierzemy to, bierzemy to, no i chłopie, masz przekichane, pa jak dostałeś, ty aż się, kurczę, nakryłeś nogami prawie, dobra, dobra, puh, dobra, puh. A, dobra, gdzieś mi poleciał, tutaj odskoczył. Dobra, weźmy sobie tarczę. Tam co się dzieje, jaka impreza. Dobra. Tu bierzemy to. I nadupcamy tu. Jest jeden kill na pewno. Dobra, świetnie, tamten też odpadł. Ty, Wiking. <laughs> Ale dostał, ale podostawał. Dobra, bierzemy tarczę, bierzemy to. Nie wiem co dostaliśmy, ale to jest jakiś... Pół, pół, pół. Dobra. Czekamy na kolejną rzecz, aż dostaniemy nową. Co on robi? Co on robi? Co on robi? Dobra. Dobra, bierzemy to znowu. Tam ucieka ziomuś jakiś. Bierzemy go, ciągniemy go za fraki tutaj. Co tu się dzieje? Co to jest? Chłop strzela do mnie jakoś tak dziwnie. Dobra, lecimy tu do góry. Czekaj, co jest? Tu, puk. No, ej! Dobra, jestem tu i teraz tak, uwaga. Dobra. Dobra, zeskoczył chłop na dół, dobra. Bierzemy tarczę znowu. Tu wyskoczy ktoś. Dobra, przeszedłem dalej. Ale dobra, czekajcie, teraz mamy chyba walkę do samego końca, czyli do wygranego. Ej, dobra, teraz dałem czadu. Poczułem bluesa już, że tak powiem. Dobra, mamy ten. Mamy finał. Skupienie, największe skupienie teraz jakieś może być. Po prostu tryhardzik totalny. Patrzę w to, nawet sobie biurko podniosę lekko. O, żeby tutaj lepiej mieć rozgrywkę, dobra. I teraz tak, gdzie ja, tam widzę, że jest jakaś broń na tym. Dobra, ja się zawsze pojawiam w tym samym miejscu. Zawsze tam jest jakiś chłop do pokonania, ale dobra, bierzemy to. O nie, on to zabrał chyba. On to zabrał, dobra, lecimy. Pyk. Uciekamy stąd, uciekamy stąd. Pyk. Dobra, bierzemy to. Dobra, tam jest jakaś zabawa, ale my tutaj lecimy do góry. Bierzemy to. To jest jakieś leczenie? To jest chyba jakieś leczenie. Zabrałem sobie je. Dobra. Dobra. Jest, dostał chłop, dostał chłop. Dobra, nie ma chłopa już. Tutaj teraz tak, stajemy sobie tu i walimy w tego chłopa. Chodź tu.
Dobra, klękasz, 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 klękasz! Dobra, padł, padł, padł. Dobra, bierzemy, heala niepotrzebnie biorę teraz, jak ja nie mam żadnych obrażeń. Dobra. Dobra, tu. Tam chłop zabrał jakiś pytajnik. Tu chłop jakimś kurde miśkiem biegnie. Dobra, teraz tak, muszę kontrolować, czy mi nikt nie robi pleców. Nie bierzemy na razie heala. Dobra, tutaj się coś dzieje. Jest tam chłop, dobra, uwaga. Jak ciężko się tutaj jakby steruje. Do góry, jak się chce popatrzeć, to jest ciężko strasznie, dobra. Pyk. Dobra, teraz ten chłop nie będzie tam maltretował ciągle. Dobra, pałek dostaje. Dobra. Pa! Ale go trafia na piksele, na piksele dostaje. Dobra, poddał się, poddał się, nie wytrzymał presji. Nie wytrzymał presji, dobra, tu jest chłop. Zostaw, zostaw, nie, przestańcie, przestańcie tutaj robić takie rzeczy. Dobra, tam dostał chłop. Teraz tak, gdzie jest jeszcze? Tu widzę, że jest nick, dobra, i teraz tak. Dobra, dostała w głowę. Tam do mnie strzela tamten ziomuś. Dobra. On się w ogóle nie rusza. Załatwimy go w ten sposób. Kurczę, wziąłem tego heala, a niepotrzebnie. Dobra. Dobra, pyk. Zgarniasz, zgarniasz ciosy. Patrz, co robi się z nim. Co jest za chłop, co upadł? Dobra, wygrywam to już na pewno, bo to przecież zostały takie jakieś śmieszne persony. Dobra, gdzie są, gdzie są, gdzie wy jesteście? Tam jest, po drugiej stronie, dobra, uwaga, pyk, pyk. Atak. Atak, pum, dostał, dostał. Dobra, bierze tam jakiś, on ciągle bierze jakieś heale. Pyk. Dobra, pyk. Dostał, dostał, świetnie. Teraz tak. Jak ja mam się tam... Ja muszę zdobyć jakąś lepszą broń. Dobra, tu jest jakiś kurcze. Dostał czy nie dostał? Nie wiem. Ale mam tak dobrą pozycję, że nie chcę się jej pozbywać, bo ja tu mam heala ciągle. Ale tu mamy ten, tu mamy pancerz. O! Kurde, chłop zabrał to. Dobra, bierzemy to, bierzemy to. Idziemy do góry, idziemy do góry. Pyk! Idziemy tu, dobra. Dobra, zabraliśmy heala, żeby on nie zabrał. Dobra. Chłop, klękasz, klękasz. Gonię cię. Dobra. Dobra, padł, padł, padł. Zostaliśmy my tylko i jeszcze jedna osoba. Zostaliśmy my i jeszcze jedna osoba. Bierzemy shielda, dobra, pyk. Lecimy do góry teraz. Bierzemy heala. Nie wiem, gdzie jest ta ostatnia osoba. Tam, widzę nickname'a, dobra. Bierzemy lepszą broń. Pum! Dobra, mamy lepszą broń, bierzemy kolejnego shielda, jesteśmy przygotowani na walkę. Teraz tak, gdzie on jest? Lecimy tu do góry.
Dobra. Się nie rusza w ogóle, ziomuś. Co tu się wyprawia? On się w ogóle nie rusza. On nawet się nie wychiluje, <laughs> co jest grane? Ale łatwo. Dobra, jakiś kidos mi się trafił na koniec. Bardzo łatwa gra, że tak powiem, co ja mogę powiedzieć? Po prostu totalny, posiałem pogrom, wygrana, zasłużona także szok, nie? Ej, bardzo fajna gierka.